Witam serdecznie, hi hello, droga ludzkości, droga Polska. O czym tym nagraniu? Bóg, wiara, wielkości, modlitwa, czynienie dobro, życie ma sens, ale pełen wiary Boga, powodzenia, sprawiedliwości, szczęścia, miłości, radości jeszcze raz. O co chodzi? Zły, grzeszny człowieku, zrozum tormenty chorób, głodu, wojen, bo mimo tego to się nie dotyczyło, nie jesteś wojskowy, musisz zrozumieć, że nasza ideologia pobożeństwa na świecie jest najważniejsza. I to wszystko. Pobożność, czynienie dobra, wykasywanie zła grzesznego. Teraz gospodarczo. Ile by nas nie było, tyle wszystkiego trzeba naprodukować. Jak? Wszystkich rzeczy nam potrzebnych. I każdy wie, o co chodzi. Czy to spożywka, czy to chemia gospodarcza, odzież, samochody, sprzęt rolniczy, budowlany, rolnictwo, budownictwo, deweloperstwo, samochody osobowe, rowery, skutery, kłady i tak dalej. W firmach systemy pracy. Najlepiej jak system pracy rozstrzyga kto? Brygadzista, kierownik, właściciel, prezes, zarząd i mądrze być ludzie. I cała podpowiedź firmy. O to chodzi. W rolnictwie też system pracy, wszędzie system pracy. To wszystko. Pozdrawiam serdecznie, Paweł Grzegorz Karol, raczej mało. Cieszmy się życiem i radujmy. Dbajmy o siebie z stóp do głów. Przeprowadźmy metamorfozę. Bogaci niech kupują, biedniejsi niech kupują i wszędzie na świecie będzie ten hit kredytu, jak na blogu świata, dla państw Banku Światowego. Starczy na wszystko. Reszta gospodarki w przyszłości, tej przyszłej, następnej stworzy sztucznych. O to chodzi. Krótki przekaz, minuta trzydzieści na Facebooku Live, mediów społecznościowych, na kanał Małpa Paweł Kargol. Proszę, to wszystko.